Dwa narzędzia do pracy z elektroniką zakupione na Temu.
Film powstał przy współpracy z Temu. Jeżeli chcesz zdobyć któryś z produktów taniej, wpisz widoczny kod na ekranie w pasku wyszukiwania Temu lub kliknij w link, który znajduje się w moim biogramie. Promocja tylko dla nowych użytkowników.
Jednymi z najważniejszych narzędzi dla elektronika są lutownice. Film o lutownicach był już na kanale, natomiast aktualizujemy go trochę, ponieważ na Temu jesteśmy w stanie kupić małą i przenośną lutownicę marki FNIRSI.
Mała, choć niepozorna, może wyciągnąć do stu watów mocy podawanych przez ładowarkę lub powerbanka z protokołem Power Delivery lub Quick Charge. Natomiast można ją zasilić ładowarką o mniejszej mocy, na przykład trzydzieści, czterdzieści pięć lub sześćdziesiąt pięć watów o napięciu dziewięć, dwanaście, piętnaście lub dwadzieścia woltów lub zwykłym zasilaczem D C dwadzieścia woltów pięć amperów za pomocą specjalnej przejściówki, którą dostaliśmy w zestawie. Lutownica może rozgrzać się od stu do czterystu pięćdziesięciu stopni Celsjusza i w zależności od zasilania radzi sobie doskonale przy lutowaniu płytek czy pracy z większymi elementami, a podczas pracy nie traci temperatury. Lutownica posiada mały ekran, na którym możemy ustalić wszystkie parametry, zaczynając od temperatury, czasu i temperatury uśpienia, kończąc na ustawieniach napięcia zasilania oraz języka i tym podobnym. A największym jej atutem jest używanie tych samych grotów, co w mojej lutownicy, którą budowaliśmy niedawno. Lutownica przyjeżdża do nas z podstawką, sześcioma grotami, przyjemnym silikonowym kablem U S B C oraz poręcznym pokrowcem.
Lutownica ta idealnie nadaje się do domu lub warsztatu, gdzie nie ma za dużo miejsca. W moim przypadku znajdzie swoje miejsce w samochodowej skrzynce warsztatowej. Po filmie z regeneracją wkrętarki dużo osób wypełniało mi błąd, jakim było lutowanie ogniw osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. I zgodzę się z nimi. Ale tym razem odrobiłem pracę domową i kolejnym narzędziem jest mała i prosta zgrzewarka do akumulatorów.
Zgrzewarka iWithZ to mała zgrzewarka z wbudowanym akumulatorem, za pomocą której jesteśmy w stanie zgrzać większość akumulatorów, z którymi ma styczność elektronik. Zgrzewarka przyjeżdża do nas z zestawem elektrod do spawania, taśmą do zgrzewania, kawałkiem papieru ściernego, kablem U S B typu C oraz instrukcją obsługi. Po włączeniu zapala nam się prosty ekranik, na którym jesteśmy w stanie ustawić moc zgrzewania, trigger time, czyli czas, po jakim zacznie się zgrzewanie po przełożeniu sond oraz ilość zgrzewów po przełożeniu. Ekran pokazuje nam również temperaturę urządzenia oraz stopień naładowania akumulatora. Z dodatkowych feature'ów od góry urządzenia mamy port U S B, który pozwala nam na przykład na naładowanie telefonu. Dzięki dziewięćdziesięciostopniowej regulacji mocy jesteśmy w stanie zgrzewać małe akumulatory w telefonach, a nawet duże akumulatory osiemnaście sześćset pięćdziesiąt z taśmą do zero przecinek zero dwadzieścia pięć milimetra, co w zupełności wystarcza do budowy mniejszych pakietów.
Jeżeli dużo pracujemy z akumulatorami, to warto mieć taką zgrzewarkę dla własnego bezpieczeństwa. I na sam koniec szybka przypominajka. Z kodem, który teraz widzicie na ekranie, jesteście w stanie zdobyć zestaw kuponów o wartości czterysta złotych do wykorzystania na zakupy w Temu, aby zdobyć te produkty odrobinę taniej. Jedynie co musicie zrobić, to w pasku wyszukiwania wpisać kod D Z B dziewięćdziesiąt sześć dwadzieścia osiem lub kliknąć w link, który znajduje się w moim biogramie.